Rallyshop.pl, ekstrafelgi.pl, slickytires.pl.
Rafał, na pudle siódmej rundy Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski trzecie miejsce w generalce.
No właśnie się dowiedziałem, rewelacyjny wynik. Nie ukrywam, liczyłem na miejsce na podium, ale nie w generalce. Chociaż miałem jakieś tam takie początki, że chciałem. Modliłem się o deszcz, jakby popadał deszcz, na pewno stać mnie na dobry wynik i jeszcze lepszy w generalce uważam. Ale trzecie miejsce jest rewelacyjne i bardzo się cieszę. Jestem z samochodami w grupy Open na pudle, także rewelacja.
Dwa bardzo dobre podjazdy.
Chyba bardzo dobre. Pierwszy z nich bardziej niebezpieczny, zdecydowałem się na oponę typu slick gładki wyścigowy. Nie było na tym łatwo, ale tempo naprawdę było chyba rakietowe i drugi przejazd też tylko potwierdzenie formy.
Dobra, podsumowanie całego dnia.
Dzień rewelacyjny, myślę, że jutrzejszy będzie jeszcze lepszy.
Kibice?
No chyba ich z milion tu jest, trzeba przyznać. Każdy macha, cieszy się, rewelacja, super atmosfera. Ja też się bardzo cieszę, bardzo dziękuję.